Wybrane komisje z automatu ma wejść przewodniczący i tych komisji, kiedy na dzień dzisiejszy wiemy, że te komisje nie pracują indywidualnie.
To znaczy,
Czy tak przeglądając statut, w którym jest napisane, jest zapis o sprawozdaniu z działalności komisji, czy mógłbym na przykład zobaczyć z poprzedniej kadencji sprawozdanie z działalności Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska albo Inicjatyw Gospodarczych i Samorządności?
konieczność, no nie wiem. Czy byłoby, pracowały komisje, to by pracowały.
Czy sprawozdania są? Bo to jest w statucie, że powinny złożyć sprawozdanie. Nie ma, to jest fikcja, panie przewodniczący, że te komisje pracują i
Czy wie pan, będą pracowały już przy budżecie, będą pracowały już też komisje osobno, nie?
no to jeżeli 4 lata temu pracowały przy budżecie, to powinno być sprawozdanie z pracy tej komisji, chociażby raz się spotkała, to przez całe 4 lata. Nie wiem, czy się spotkała, natomiast no jest to pewna nieścisłość moim zdaniem. Ja rozumiem to działanie, dobrze rozumiem, natomiast
To znaczy, jak pan dobrze rozumie? Bo nie rozumiem pana w tym momencie. Ja w dalszym ciągu będę i tak stał na stanowisku, że będą te komisje w ten sposób, jak pracowały, tak będą w dalszym ciągu pracowały. Będę chciał, aby tak pracowały. Moim zdaniem to było dobre i nie zamierzam tego bynajmniej ze swojej strony psuć.